Pozbędzie się już niedługo. To idź, zobacz. Ja posiłek jem, posiłek, posiłek jem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Weź podaj noża, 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 noża. To nie podawaj, to nie podawaj. Ja byle czego nie będę jadł, nie będę jadł. To ja będę cię karmił. Dla Krzysia, tak? No, Sławek! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Niczego nie będzie, niczego, niczego nie będzie. Ja tylko powiedziałem Sławek, Sławek, Sławek.